Cześć! Dzisiejszy odcinek pochodzi z artykułu, do którego link zamieszczam w komentarzu. Przeczytam wam tylko pięć cudów. Jeśli ciekawią was pozostałe, zachęcam do wejścia w artykuł. Zapraszam. To, czego nauka nie potrafi wyjaśnić. Nadprzyrodzone zdarzenia przypisywane siłom wyższym. Cuda. Bez względu na to, czy jest się osobą wierzącą, czy nie, każdy z nas musi się zmierzyć z pytaniami, jakie stawiają nam niezrozumiałe wydarzenia, których przez stulecia doświadczyli święci Kościoła katolickiego. Oto pięć najbardziej niezwykłych cudów uznanych przez Kościół. jeden. Objawienia maryjne. To wydarzenia, podczas których, jak wierzą chrześcijanie, Maryja Dziewica ukazuje się w nadprzyrodzony sposób jednej lub większej liczbie osób. Z punktu widzenia religijnego zjawiska te określane są jako teofanie. Przez psychologię nazywane pareidolią, czyli odnajdywaniem znajomych kształtów w przyrodzie i martwej naturze. Jednym z najbardziej niezwykłych, bo odbiegających od scenariuszy innych objawień, były objawienia w egipskiej miejscowości Zejton, gdzie Matka Boska ukazywała się przez przeszło cztery lata, pomiędzy tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym a tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim rokiem, ponad milionom różnych osób. Katolicki Kościół Egipski wydał oficjalne oświadczenie stwierdzające, że objawienia są prawdziwe. Kościół katolicki nadal wstrzymuje się ze stanowiskiem. Podczas objawień Matka Boska ukazywała się na dachu kościoła, milcząc i nie przekazując żadnego przesłania. Objawienia trwały albo po kilka minut lub nawet po kilka godzin. Podczas jej obecności wśród zebranych tłumów dochodziło do licznych uzdrowień. Z wydarzeń pozostało również wiele zdjęć, a nawet filmów. dwa. Nienaruszone zwłoki. Dla Kościoła prawosławnego jest to oznaka świętości człowieka. Kościół katolicki uznaje to za znak świętości, jednak nie jest to konieczne do nadania komuś tytułu świętego. Dodatkowo Kościół katolicki nie uznaje jako cudu sytuacji, w której doszło do jakichkolwiek czynności balsamowania lub konserwacji ciała po śmierci.
Za cudowne nie uważa się sytuacji, w których ciało zmarłego sztywnieje. Aby uznać ciało za dotknięte cudem, musi ono być cały czas tak wiotkie, tak jak u osoby we śnie. Ciała świętych znajdujących się w tym stanie wydzielają dodatkowo specyficzny, słodki zapach. Przez stulecia zjawisko to dokonało się na dziesiątkach ciał świętych. Niektórzy byli znajdowani nawet setki lat po zgonie. Na zdjęciach widzimy świętą Bernadetę w sto dwadzieścia dziewięć lat po śmierci. Najstarsze przykłady tego niezwykłego zjawiska datowane są nawet na tysiąc pięćset lat, jak święty Sylwan, którego szczątki można oglądać w katedrze w Dubrowniku. trzy. Teresa Neumann. Nie pokażę wam zdjęcia, ponieważ jest zbyt drastyczne jak na tą platformę. Teresa Neumann, jeśli źle czytam to nazwisko, przepraszam, była niemiecką mistyczką i stygmatykiem. Od tysiąc dziewięćset osiemnastego roku była częściowo sparaliżowana po upadku, jakiego doznała w pożarze. W tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku straciła praktycznie całkowicie wzrok. Wzrok został cudownie przywrócony dwudziestego dziewiątego kwietnia tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku. W dniu, w którym jej imienniczka Teresa z Lisieux została beatyfikowana w Rzymie. Następnie od dnia piątego marca tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego, pierwszego w tym roku dnia Wielkiego Postu, u Teresy zaczęły pojawiać się stygmaty. Krwawe rany na rękach, nogach, głowie i boku. Co tydzień od północy w czwartek do godziny trzynastej w piątek rany otwierały się i krwawiły. Według zapisanych informacji w niedzielę wielkanocną kobieta doznała wizji zmartwychwstania Jezusa. Przez kolejne piątki miała również jakby doświadczać męki pańskiej na własnym ciele. Rany mimo ciągłego wydobywania się krwi nigdy nie zostały zainfekowane ani uleczone. Od tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku swojej śmierci w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku nie spożywała żadnych pokarmów prócz Eucharystii. Przez kilkadziesiąt lat nie piła również wody. W lipcu tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego przez okres dwóch tygodni była poddawana obserwacji, którą nadzorowały cztery franciszkańskie pielęgniarki i lekarz. Potwierdzili, że nie spożywała nic oprócz jednej komunii świętej na dzień. Mimo tego nie wykazywała żadnych niepokojących objawów, takich jak zmniejszenie masy ciała lub odwodnienie. Procedura beatyfikacji Teresy Neumann została rozpoczęta w dwa tysiące piątym roku.
cztery. Statua Matki Boskiej z Akita. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku siostra Agnes Katsuko Sasagawa z Akita w Japonii doznała objawień Matki Boskiej. dwudziestego ósmego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku rana w kształcie krzyża pojawiła się na jej lewej dłoni. Następnie szóstego lipca siostra usłyszała głos Matki Boskiej dochodzący z figury Maryi znajdującej się w kaplicy. Posąg również miał na swojej lewej dłoni krwawiącą ranę, która widoczna była aż do drugiego września. W dniu, kiedy rana zniknęła, zakonnice zauważyły, że posąg zaczął się pocić, szczególnie w okolicach czoła i szyi. W dwa lata później, od dnia czwartego stycznia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku, cudowny posąg zaczął płakać. Posąg płakał sto jeden razy w ciągu kolejnych sześciu lat i ośmiu miesięcy. Analiza krwi oraz łez wydobywających się z drewnianego posągu wykazała, że obydwie substancje są pochodzenia organicznego i że są takie same jak ludzkie wydzieliny, a krew została nawet zakwalifikowana jako trzy typy: zero, B oraz A B. Kolejnym cudem było uleczenie siostry Agnes z całkowitej głuchoty, na którą cierpiała. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku kardynał Ratzinger uznał wydarzenia za rzetelne i godne uznania. pięć. Objawienia w Lourdes. Objawienia Matki Bożej z Lourdes rozpoczęły się jedenastego lutego tysiąc osiemset pięćdziesiątego ósmego roku, gdy Bernadetta Soubirous, czternastoletnia chłopska dziewczyna z Lourdes, przyznała, pytana przez swoją matkę, że widziała się z panią w grocie Massabielle. Około milę od miasta, gdzie dziewczyna zbierała drewno na opał z siostrą i przyjacielem. Podobne objawienia miały miejsce jeszcze siedemnaście kolejnych razy w przeciągu roku. Podczas jednego z nich dziewczyna została pokierowana, by kopać w pobliżu skały i pić wodę ze źródła, które się objawi. Początkowo była tam wyłącznie niewielka kałuża, jednak gdy dziewczyna zaczęła kopać, wypłynęło źródło. Dzisiaj jest to źródło, do którego miliony ludzi każdego roku zajeżdżają, aby doświadczyć cudownych uzdrowień. Biuro Medyczne w Lourdes zadeklarowało od tego czasu sześćdziesiąt osiem przypadków niewytłumaczalnych uzdrowień. Przepraszam za wszelkie źle przeczytane nazwy, jeśli takowe się zdarzyły. Ode mnie to na tyle, a jeśli chcecie dowiedzieć się na ten temat więcej, zapraszam do artykułu, który będzie w przypiętym komentarzu. Życzę miłego wieczoru.